Jesteśmy również wszyscy pod wrażeniem tego spektaklu, który nawiązał do bardzo pięknej myśli czy wartości, mianowicie do tej wartości, jaką jest nadzieja. Drodzy Państwo, myślę, że to nas łączy w tej chwili. To jest również obok nadziei pojęcie dobra.
Dzisiaj chcielibyśmy pobić rekord licytacji. W związku z tym postanowiłem, że młotkiem licytacyjnym będzie ta kopia maczugi. Czyli jak, rozumiecie, tak? Jak licytacja nie będzie szła do góry, to maczuga będzie szła w dół.